No to zaczynamy nową przygodę.
Stop. Ale jak ja w ogóle znalazłem się w tej sytuacji? Nie zginąłem, ale przez przypadek przy przenoszeniu plików na nowy dysk skopiowałem zły świat i ten prawidłowy straciłem. Ale to nic, lecimy z kolejnym sezonem Minecraft Hardcore, czyli Minecraft Hardcore sezon trzeci, odcinek pierwszy. Rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, zabierzcie ze sobą popcorn, a my zaczynamy. Zacząłem od zrobienia podstawowych toolsów, czyli kamienny kilof, siekierka oraz łopata. A ty, mój drogi widzu, subskrybuj kanał, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem przecinek cztery procent z was tego nie robi, więc zapraszam do subskrypcji po więcej takich filmów. Celem pierwszej fazy było zespeedrunowanie gry, czyli znalezienie lawapulki, by z tego właśnie wymiaru wynieść przedmioty, które będą mi potrzebne do zakończenia gry. Mowa oczywiście o pałkach Blaze'a, które znajdują się w fortecy, oraz perełkach, które dropią z Endermanów na biomie Warped Forest. I wyruszyłem na poszukiwanie Strongholdu.
Okej, robimy sobie perły i
Stworzyłem sobie żelazną klatę.
no co, wchodzimy. Dobra, mamy to. Trzeba zebrać expa, zobaczymy, ile będziemy mieć. Uwaga, sześćdziesiąt sześć. Trzeba oczywiście zebrać jajo, zabieramy i tak naprawdę y, zbieramy sobie jeszcze perełki i idziemy teraz do End City, ale tylko po elytrę. I chodzimy dalej do Endu.
Jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Już po trzydziestu minutach znalazłem pierwsze End City ze statkiem.
Y, zabieramy elytrę.
Następnie wróciłem do normalnego świata, przy okazji lutując pobliską bibliotekę.
Okej, teraz y, mam zamiar szukać naszego miejsca do życia, czyli no najlepiej jakby to była wioska i obok tego nowy biom, ten wiśniowy.
Więc wyruszyłem w drogę i po około piętnastu minutach znalazłem to, co chciałem.
Dobra, y, jesteśmy w wiosce i tam mamy y, ten nowy biom, cherry coś tam, y, więc tak, no zrobimy sobie kilof i...
Wszedłem do jaskini, by rozpocząć kolejny etap, czyli zbrojenie się. Mój plan zakładał wejście do jaskini oraz zebranie wszystkich diamentów w jak najszybszym czasie.
Okej, ja już wyszłem y, z jaskini i mamy już naszą pożądaną ilość diamentów, więc ja sobie tylko ogarnę ekwipunek i zaczynamy robić naszą zbroję. Okej, więc ja mam już ogarnięty ekwipunek, więc y, no robimy sobie zbroję, czyli zaczynamy od klaty yy, potem spodenki, yy, buciki oraz yy, czapeczka. Zakładamy zbroję, no i jesteśmy teraz w pełni diamentowi, aczkolwiek yy, jeszcze brakuje nam itemków, więc zróbmy sobie parę patyczków i robimy tak, kilof, sikierkę, no i na razie starczy nam na łopatę. I tak, teraz potrzebujemy wydobyć trochę obsydianu, by zrobić sobie enchanting, więc yy, lecimy znowu tam. Dobra, stworzyliśmy sobie enchanting table, więc teraz idziemy sobie pozbierać trochę drewna na książeczki.
Następnie zabrałem się za zenchantowanie swoich narzędzi i już po krótkiej chwili miałem idealny kilof. Dążyłem też do zrobienia perfekcyjnej zbroi, ale bardziej pochłonęły mnie sprawy związane z wioską, ponieważ stworzyłem nowy dom dla villagerów, farmę czy też zagrod dla owiec. Stworzyłem też prawie perfekcyjną sikierkę, a następnie wybudowałem trading room oraz pozbierałem trochę drewna. Następnie stworzyłem patyki, by wytradować się z villagerami za emeraldy, po czym rozpocząłem proces przemiany villagerów i zniżek, więc stworzyłem potki oraz złote jabłko i odczarowałem y, pierwszego villagera, co spowodowało, że mieliśmy już mending za jednego emeralda. Więc kupiłem sobie trochę tych książeczek i przystąpiłem do kolejnego etapu, czyli budowa farmy żelaza. Po ogarnięciu sobie wieśniaka z unbreakingiem nałożyłem ją wraz z mendingiem na elytrę, a następnie zniżyłem cenę dwóch villagerów, w tym jednego z wydajnością. Po krótkiej chwili udało mi się zrobić idealną łopatę, kilof oraz sikierkę. Następnie przez dwie godziny ścinałem drzewa, zbierałem wełnę od owiec i nawet stworzyłem swojego teksturpaka. Tak wygląda, jak jest wyłączony, a tak jak jest włączony. Możecie go pobrać z linku w opisie. Ale wracając, to wszystko było po to, by móc wykonać kolejny etap, czyli netherite'owa zbroja.
No niestety wywaliło mi nagranie, aczkolwiek jak widzieliście po screenach, mam już całą y, przepiękną zbroję zrobioną. Teraz czeka nas faza y, tak naprawdę ostateczna, ponieważ będziemy y, wysadzać. Zbierałem wełnę na łóżka, żeby pójść do netheru, pozbierać sobie netherite'u na nową zbroję, więc ja sobie załączę szybko resource packa, który y, sobie sam zrobiłem przed chwilką.
I rozpocząłem prawie trzygodzinną sesję kopania debrisu.
Wrzucamy to do pieca, siup. Ok, mamy już przepalone wszystkie y, skrawki, więc róbmy sobie teraz y, sztabki netherite'u. Ok, robimy sobie cztery i cztery. No i wychodzi nam dziewięć sztabek netherite. Możemy nawet sobie zrobić blok. Pięknie wygląda, więc robimy sobie stół i, no i zamieniamy. No i właśnie, tu się pojawia problem, y, ponieważ w nowej wersji, czyli jeden dwadzieścia, na której obecnie gramy, y, potrzebny jest y, upgrader, takie coś, więc y, jeszcze trzeba pójść do y, Netheru, do bastionu, y, pozbierać to. Jesteśmy już na bazie, mamy y, dwa upgrade'y, no i trzeba to teraz, y, że tak powiem, ro- rozmnożyć, czyli wstawiamy sobie to tu i trzeba to zrobić, o, tak parę diamentów trzeba dać, no to mamy w sumie pięć tych upgrade'ów, a potrzebujemy na całą zbroję, czyli cztery i tutaj trzy plus no dwa, więc... Więc teoretycznie potrzebowalibyśmy jeszcze czterech takich, więc po prostu pójdę nakopać troszkę diamentów, bo nie chce mi się już po tych y, bastionach latać i sobie to więcej tego zrobimy. Dobra, yy, wykopujemy się już i z tego co naliczyłem powinniśmy mieć dobrą ilość diamentów, więc musimy się wykopać. O, dobra, i dobra, i lecimy do bazy. Dobra, więc tak, robimy jeszcze dwa ostatnie. To mamy, dobra, czyli w sumie mamy dziewięć. Dobra, szybko na buty sobie jeszcze nałożymy y, Soul Speed. Potrzebujemy trzynastego levela. Oj, y, to polecimy jeszcze do Netheru. Okej, nakopaliśmy sobie tyle kwarcu na osiemnasty level, więc szybko sobie musimy ściągnąć buciki. Dajemy je, łączymy, trzynaście levela nas to kosztowało. I jeszcze tutaj mieliśmy taki kill z fortuną dwa, a że tu mamy fortunę dwa, no to jak się połączy dwie fortuny dwie, to dostajemy kill z fortuną trzy. Więc no jeszcze muszę sobie troszkę nakopać. Kolejne kopanie za nami. Teraz powinniśmy mieć już, o właśnie, wystarczającą ilość levela. Mamy tak naprawdę najfajniejsze itemki, jakie mogliśmy mieć, więc po prostu wydaje mi się, że prześpimy się jeszcze jeden dzień i zrobimy sobie zbroję. Dobra, teraz następuje właśnie wielkopomna chwila. Ściągamy całą naszą zbroję. I tak, wstawiamy sobie sztabki, wstawiamy sobie smithing upgrade i zaczynamy od hełmiku. Mamy pełną zbroję netherite'ową, ale zostaje nam jeszcze toolsy, czyli kilof, sikierka i łopata. Na tą chwilę tyle, aczkolwiek nakopałem sobie na tyle, żeby mieć jeszcze na mieczyk i motykę, dlatego no zróbmy sobie po prostu tą motykę i mieczyk.
Więc mamy idealną motykę.
Break you in from the bed to the floor to the couch. Might break you in, then break you out.
Więc mamy idealną motykę.
In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel.